Dobra. Przesyłki kolejne. O. Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. A to co to jest? Zobaczymy. A, to jest myszka. Przyda się w razie potrzeby. To ona jest przewodowa, jak się okazuje. Ją podłączyć. Podłączymy. Z Ali-, przesyłki z Aliexpress. O, bardzo krótki kabelek ma. Kolorowa. Podświetlana. Uruchomimy komputer. Pierwsza rzecz, myszka. No i działa. Nie wiem, czy ona działa w ogóle, czy nie działa. Pierwszy raz się spotykam, że myszka ma wyjmowany kabel. No, coś nie działa mi. Kurna no. To się uruchomić, pieprzony. Muszę się uruchomić komputer. Zwykle spociłem się. Kurwa, to się debil nie chce uruchamiać. Pięknie. Dobra, to jest myszka na razie. Da-, dalsze przesyłki. Jeszcze raz spróbuję uruchomić. O, jest. Dobra. Spróbuję podłączyć tą myszkę, zobaczymy, czy będzie działać. Jakie zakłócenia były. Mam wrażenie, że coś jest popsute w niej. W ogóle nie, nie działa ta myszka. A zobaczymy, że jest jakiś przełącznik tutaj. Moment. A, no proszę. Ona jest uniwersalna. Czyli wkładamy to. Zobaczymy. I spojrzałem na dół. Czy ona ma w ogóle przełącznik? A jest. Tu ma przełącznik, dobra. Jest. Ale ładnie świeci kolorowo. Zmienia kolory.
Tylko, tylko coś tutaj jest z nią nie tak. Nie podoba mi się tutaj. Jakaś dziwna ta myszka jest. A, bo ona taki inny, inny przełącznik ma. Działa, tylko po prostu taki, taki tak tempo chodzi. Ale bardzo ładna myszka, trzeba powiedzieć. A gdzie ona ma zasilanie w ogóle? Bo taka myszka powinna mieć prąd. Chyba ona, a, może być zasilana, już domyślam się. Ona jest zasilana przez U S B. Tak. Ta myszka jest zasilana przez U S B. A przyda się jako zapasowa. Kurde. To jest myszka. A U S B, kabelek U S B służy do... E, ma baterię wbudowaną po prostu, także już rozszyfrowałem, co, co jest grane. To jest kolejna rzecz. A to jest coś, co się przyda. To jest e, przyrząd do cięcia na przykład blachy. Sprężyna tutaj. Taki przyrząd do cięcia, tylko tu patrz. A to jest przyrząd do cięcia materiałów różnych. Przystawka taka do wiertarki. Można. Kluczyk. Mocno się trzyma.
O. Śruba regulacyjna. Tak. Taki, taki, taka przystaweczka tutaj. Podobnie to blachę można ciąć, chyba coś takiego. Trzeba spojrzeć na tym pudełku jeszcze. Czy to jest jakaś instrukcja czy nie? A, czy to jest... To służy do tego, żeby oprzeć o, o tam. A, już wiem, o co chodzi tutaj. Się przykręca tutaj. A, tu się to przykręca tutaj. O, wiem, o co chodzi. Tu się przykręca. I to się opiera o narzędzie. I to się o, w ten sposób jakoś trzyma to. Tą sprężyną się obejmuje za na elektronarzędzie. Wtedy to, to pracuje jakoś tam. Dwa kluczyki dołączone, mniejszy, większy i busik. Także coś takiego. Dobra, możemy to rozebrać już. Chociaż nie. Weszło sobie całe. Może, mówię, może się to przyda do czegoś, jakieś cięcia jakichś materiałów. A, jeszcze tu mam instrukcję. Malutka jest, jest. I teraz kolejny przedmiot. A, to już wiem, co to jest. To jest zewnętrzny napęd. Zewnętrzny napęd D V D. Zewnętrzny napęd D V D. To szybko przyszło w miarę. Zobaczymy zaraz. U S B. To jest zasilane. U S B dwa zero. Spróbuję podłączyć to. Zobaczymy zaraz.
O. Tutaj coś odpalić. <laughs> Coś odpalić tutaj. Mhm. Jakaś płyta. Płytkę odpalę tutaj. Nie wiem, czy to będzie chodziło. Czy się podłączy to. Czy to będzie w ogóle widoczne? Hm. Coś tam reaguje. Się zainstalować. Drugi kabel do czego służy? Bo on jest zasila zasilający. A. Obsługi dysków. Pobierz aplikację do obsługi dysków. Rozpoczynanie pobierania. A to to nie wiem, do czego ten kabelek jest. Dwa kabelki właśnie. To było do zasilania. No. Pobrało. Sterowanie. Otwórz. No ja, działa. To jest taki mój, to jest mój wideopamiętnik akurat, więc mi jest słychać. Dobra, także okej. Wyjmujemy płytkę.
To są fajny taki napęd, bo do tej pory miałem napęd, ale te, e, wyjęty z komputera i taką przystawkę kupiłem, a to jest takie troszeczkę solidniejsze urządzenie, także przyda się na pewno. Sporo tych płyt mam w, e, w zestawie, w swoich zbiorach takich osobistych nagrań. I co my tu jeszcze mamy? Odłożę to na bok. Śmieci. Myszka. O, to jeszcze parę takich. A to, a, to są ograniczniki wiercenia. Zobaczymy, to się też bardzo przyda. O. Są takie ograni-, zakładamy to na wiertło. Wkładamy to właśnie, o. Różne, różne wielkości wierteł. Także tutaj tym kluczykiem dociskamy. Także to są też przydatne rzeczy, żeby na przykład tutaj jakby chciał kołka założyć, to żeby nie przewiercić tej płyty, to zakładamy taki ogranicznik. No i ostatnia rzecz. Dostawałem tego. Czy to się nagrywa jeszcze? Nagrywa się, dobra. Dobra, jeszcze będzie. A, to są takie frezy do drewna, też coś do warsztatu. To sobie. Te takie frezy na wiertarkę różnego rodzaju. Ten tu na taki coś mam chyba nawet. Do rzeźbienia sobie w drewnie takie coś. Także to byłoby wszystko. Dziękuję za uwagę. Trochę z tym było bawienia się, ale się udało. Przesyłka.